Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Największą grupą pacjentów, którzy zgłaszają się do mnie z bólami dolnego odcinka kręgosłupa, są osoby, które wykonują pracę siedzącą. I nie ma tu takiego dużego znaczenia, jak oni siedzą, czy to prosto, krzywo, czy na jakimś taborecie, czy na klęczniku, czy na jakimś super ergonomicznym fotelu, ale znaczenie ma to, jak długo oni siedzą, czy mogą sobie wykonać jakąś przerwę, czy mają możliwość pracy przy regulowanym biurku. To w największym stopniu wpływa na to, jaki ból i jak często ten ból odczuwają. Dlatego dzisiaj pokażę Wam trzy proste i bardzo dostępne ćwiczenia. Nie będziecie potrzebować do niego żadnego skomplikowanego sprzętu, które warto wykonać, jeśli właśnie macie pracę siedzącą. Te ćwiczenia będą świetną przeciwwagą do tego, do tej pozycji, w której spędzacie większość swojego czasu. Zapraszam. Do wykonania pierwszego ćwiczenia potrzebujemy jakiś ciężar. Oczywiście ten ciężar, który będziemy trzymać w rękach, dobieramy indywidualnie. Jak w taki bardzo prosty sposób dobrać ten ciężar? Dobieramy go tak, abyśmy mogli wykonać 15 powtórzeń tego ćwiczenia w jednym ustawieniu, a potem 15 powtórzeń w drugim ustawieniu. I aby po tych 15 powtórzeniach, abyśmy byli wyraźnie zmęczeni. One mają być możliwe do wykonania, ale już zbyt dużo siły nie powinno nam na koniec zostać. Ok, ćwiczenie polega na tym, że wykonuję jednoczesny przyklęk na jedno kolano i unoszę ciężar nad głowę. Robię to w maksymalnym możliwym zakresie, tak abym czuł wyraźne rozciąganie w stawach ramiennych, ale moja głowa zostaje na miejscu, nie odchylam jej do tyłu. Wracam tutaj i od razu bez przerwy wykonuję kolejne powtórzenie. Staram się pracować w podobnym tempie, zarówno gdy podnoszę, jak i unoszę ciężar. Na początku ten zakres uniesienia rąk może być niezbyt duży, szczególnie jeśli nie wykonujemy na co dzień ćwiczeń, które wymagają akurat dużego zgięcia w stawach ramiennych, ale na pewno po kilku dniach ten zakres stopniowo będzie się zwiększał. Tutaj możemy wchodzić nawet w wyraźne uczucie rozciągania. Wykonuję sobie 15 takich powtórzeń. Zmieniam ustawienie i robię dokładnie to samo przy innym ustawieniu nóg.
Do następnego zadania nie potrzebuję nawet maty. Mogę ustawić się na podłodze. Unoszę moje kolana, mam 90 stopni zgięcia w stawach kolanowych i stawach biodrowych i utrzymuję tę pozycję, a jedną nogą wykonuję ruch tak, jakbym chciał sięgnąć do swoich pleców. Robię to na przemian. Raz prawa, raz lewa noga. Jeśli odrywam jedną nogę, to tą nogę, na której się opieram, utrzymuję w tym samym ustawieniu. Wykonuję 15 powtórzeń na prawą nogę i 15 na lewą. Trzecie zadanie to ćwiczenie, które możemy nazwać odwróconym kopnięciem. Leżę sobie wygodnie na macie. Dla większego komfortu mogę sobie głowę oprzeć, czoło oprzeć o poduszkę i ruch, który wykonuję, wygląda w ten sposób. Mogę wejść w uczucie rozciągania na moim brzuchu. To jest jak najbardziej ok, natomiast nie chcę wchodzić w wyraźny ból w kręgosłupie lędźwiowym. Jak widzicie, te ćwiczenia są bardzo proste, każdy z Was może je wykonać. Moja propozycja jest taka, aby przeznaczyć na nie między 10 a 15 minut każdego dnia. Jeśli nie macie takiej przestrzeni, w co średnio wierzę, to możecie wykonać te ćwiczenia w takich bardzo krótkich seriach, typu 30-60 sekund jedno ćwiczenie i wracacie do pracy. Później 30-60 sekund drugie ćwiczenie i wracacie do pracy. I da Wam to świetną przeciwwagę do Waszej pracy siedzącej. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach.